Pieśnią niech me życie się stanie, pieśnią ku swej chwale, o Panie, pieśnią, co przemienia me myśli w działanie. Mój Panie, Panie mój, dla Ciebie chcę śpiewać, serce swą radością rozgrzewać, miłość nieść każdemu, kto na mojej drodze stanie. Panie, pieśnią niech me życie się stanie, pieśnią ku swej chwale, o Panie, pieśnią, co przemienia me myśli w działanie. Mój Panie, Panie mój, dla Ciebie chcę śpiewać, serce swą radością rozgrzewać, miłość nieść każdemu, kto na mojej drodze stanie. Z radością w sercu idę wciąż, gdyż Pana w sercu mam. Problemy, smutki giną gdzieś, gdy śpiewam Bogu pieśń. Pieśnią niech me życie się stanie, pieśnią ku swej chwale, o Panie, pieśnią, co przemienia me myśli w działanie. Mój Panie, Panie mój, dla Ciebie chcę śpiewać, serce swą radością rozgrzewać, miłość nieść każdemu, kto na mojej drodze stanie. Ty, bracie, siostro, otwórz się na Boga głośny zew i Ewangelię bliźnim nieś, śpiewając Bogu pieśń. Pieśnią niech me życie się stanie, pieśnią ku